Dzień dobry.
Dzień dobry, chcieliśmy się dowiedzieć czegoś o żaglowaniu.
Dzień dobry.
Zapraszam. Dzisiaj zajmiemy się tak zwaną teorią żeglowania. Wiecie już, że na masztach stawiamy żagle, które napędzają jacht. Dzisiaj postaram się wyjaśnić Wam, jak to się dzieje, że jacht płynie z wiatrem, ale płynie też pod wiatr. Za poruszanie jachtu odpowiada siła nośna powstająca na żaglu, podobnie jak na skrzydle samolotu. Siła nośna to różnica ciśnień pomiędzy powietrzem opływającym żagiel po jego obu stronach. Różnica tych ciśnień powstaje w wyniku różnych prędkości, z jakimi powietrze opływa żagiel. Po jego zewnętrznej stronie powietrze opływa żagiel nieco szybciej niż po jego wewnętrznej, dlatego że ma nieco większy dystans do pokonania. Za to, że jacht płynie do przodu, odpowiada siła zwana oporem bocznym. Jak widzicie, w wodzie pod kadłubem znajduje się płetwa balastowa lub miecz. Właśnie te elementy odpowiadają za wytwarzanie oporu bocznego. Zatem sterem nadajemy kierunek jednostce, a potem w zależności skąd wieje wiatr, względem kursu, jakim chcemy płynąć, ustawiamy żagiel. Główna zasada jest taka, że płynąc jak najbliżej linii wiatru mamy maksymalnie naciągnięte żagle, a w miarę jak nasz kurs się oddala od linii wiatru, żagle luzujemy.
Teorię już znamy, a co z praktyką? Ja wiem, może obóz żeglarski.
Świetny pomysł!
Chciałbym wyjechać na obóz żeglarski, bo interesują mnie jachty.
Chciałabym wyjechać na żagle, bo uwielbiam wypoczynek nad wodą.
Marzy mi się wyjazd na obóz, ponieważ lubię aktywnie spędzać czas.
Ja gdybym wyjechał, byłaby to z pewnością przygoda mojego życia. Ale by było fajnie na prawdziwym jachcie. Pomóżcie nam spełnić nasze marzenia.
Pomóżcie nam spełnić nasze marzenia!